Cześć kochani, witam jak co wtorek na kanale Z Mody Wzięte. I zastanawiam się, czy pamiętasz tę sukienkę z lata, moją lnianą sukienkę z frędzlami by Malene Birger, którą prezentowałam w kilku odcinkach. I jeśli tak, to w roli głównej sukienka w ośmiu stylizacjach, sukienka Malene Birger. Powiem Wam dlaczego. Ponieważ czuję niedosyt lata absolutny, nie zdążyłam nacieszyć się tą sukienką, a ponieważ ostatnio przeprowadziliśmy się do nowego miejsca, zrobiłam mały przegląd szafy, taki naprawdę ekspresowy, ale w nim zostawiłam elementy, które uznałam e, lub z którymi uznałam, że nie chcę się rozstawać i czekać na nie do wiosny i jesieni. I muszę Wam powiedzieć, że ja bardzo często zostawiam te rzeczy z lata, które teoretycznie powinny zostać schowane i moje serce i nasze serca powinny za nimi tęsknić i odkrywać je na nowo, bo to też, też rzeczywiście tak działa. Jeśli coś ukryjemy, schowamy i wyciągniemy za jakiś czas, to cieszymy się tymi rzeczami, jakby były nowe, więc oczywiście patent jest wspaniały. Niemniej jednak z tą sukienką nie chcę się rozstawać i to będzie odcinek pod tytułem troszeczkę jak wydobyć potencjał z własnej szafy, jak wydoba-, wydobyć potencjał z własnych ubrań, ponieważ powiem Wam, że to jest to, co uskuteczniam ze swoimi klientkami czy klientami, ale głównie klientkami w ich szafach, czyli praca nad potencjałem, wydobycie maksimum z tego, co już masz. I to też udowadnia, ile stylizacji możemy uzyskać z jednej tak naprawdę rzeczy, z jednej sukienki. To nie musi być sukienka, to może być zupełnie coś innego. Dzisiaj to będzie akurat moja ulubiona sukienka z lata i zobaczycie ją dzisiaj w ośmiu stylizacjach. Ale oczywiście, kochani, chcę Wam bardzo, bardzo mocno podziękować za, za wszystkie komentarze, za wszystkie lajki, a także subskrybowanie kanału, ponieważ nie ma co ukrywać. Te subskrypcje, kochani, pozwalają temu kanałowi istnieć, rozwijać się, rosnąć z każdym odcinkiem, z odcinka na odcinek, także będę wdzięczna za każde subskrypcje nowe oraz bardzo dziękuję za to, że jesteście. Zapraszam serdecznie do dzisiejszego odcinka. Dobra, to ja dziś wyciągam sukienkę Malene Birger, len, który zupełnie nie pasuje do jesieni i zimy, ale tylko w teorii, bo w praktyce udowadniam, że mieszanie ze sobą struktur, mieszanie ze sobą tkanin, wchodzenie w kontrasty, wchodzenie w dysonans tak zwany, czasem ma się dobrze i fajnie sprawdza się również modowo i kreatywnie.
Moim celem jest nie tylko pokazanie Tobie stylizacji i opcji tych, które ja mam w szafie, ale również zainspirowanie Ciebie do sięgnięcia po swoją ulubioną rzecz, być może sukienkę, być może pulower, być może spódnicę, spodnie, płaszcz, coś, co jest bliskie Tobie, coś, co bardzo lubisz, coś, co kochasz i coś, co wspiera Ciebie i w czym możesz konie kraść. I zastanów się podczas oglądania tego odcinka lub po nim, lub w zupełnie wolnej chwili, co możesz zrobić, żeby wydobyć potencjał z tej rzeczy i z iloma innymi rzeczami możesz tę rzecz połączyć. Także zapraszam Ciebie do kreatywnej zabawy. Kochani, i stylizacja numer jeden, sukienka Malene Birger, moje kochane frędzle i przekornie, przekornie, ponieważ w towarzystwie marynarki męskiej Loewe, w takim pięknym, szarym kolorze i hmm, no tak, być może ta stylizacja się nie komponuje, być może ta stylizacja się gryzie, być może ta stylizacja nie jest taką, wiecie, wymuskaną, pasującą do siebie w stu procentach. Natomiast widzę w tej stylizacji absolutny potencjał. Z samego faktu, iż połączyłam sukienkę letnią, lnianą, z wełnianą marynarką męską, marynarką, która jest niedopasowana, która jest troszeczkę za dużą marynarką z gruntu, ponieważ jest to rozmiar, nie chcę skłamać, ale chyba pięćdziesiątka męska, czyli no, na moje gabaryty jest to dość marynarka sporych rozmiarów, ale myślę, że przybiera ona jakiegoś takiego troszeczkę biznesowego sznytu w towarzystwie <laughs> mojej ostatnio ulubionej torebki, ponieważ moje dla marki Derum Berlin się szyją wciąż, więc delektuję się, pa, po, delekt, rzeczywiście delektuję się Polène Paris. Powiem Wam, że ta, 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 to, ta torebka ociepla, ociepla moje stylizacje. Kolor kamelowy absolutnie fantastycznie wgryza się w ten look, ale oczywiście zimowa torebka Derum Berlin to też taka historia, która już pokazuje jakby synchron kolorystyczny, tam jest nieco bardziej sytuacja kolorystyczna schłodzona, no i zimowo-jesienna jednak, bo ten element torebki, torebka futrzana z recyklingu jest niewątpliwie takim już otulającym, ciepłym, jesienno-zimowym akcentem. Ale jak najbardziej zostajemy przy marynarkach i tym razem marynarka, którą również dość często pokazuję tu na kanale Z Mody Wzięte. Jest to marynarka dwurzędowa, jest to marynarka z mojego garnituru, jest to marynarka polskiej marki Fuset, którą tu już również przedstawiałam. I stwierdziłam, że tak, tu będzie nieco bardziej kobieco, już przez samą marynarkę, przez to, że nie kradnę z męskiej szafy, czyli jest to no, opowieść nieco bardziej kobieca. Mamy klimat boho, bo jednak ta sukienka, słuchajcie, bez wątpienia jest w klimatach boho, ale zobaczcie, jak ta marynarka ją wycisza, jak ta marynarka ją uspokaja. I powiem Wam, że oczywiście do tego botki Wandy Nowak, które przewijają się też już w kolejnych odcinkach i we wcześniejszych miałyście okazję, mieliście okazję je zobaczyć. Myślę, że fajna kompozycja. Myślę, że znowu jest to bazowanie na kontrastach i ja te kontrasty bardzo lubię. Lubię też powściągliwość i lubię też, jakby to powiedzieć, powściągliwość i takie ułożenie. Ale wtedy wszystko musi być pod linijkę, minimalistyczne, a ten odcinek chyba taki nie będzie. Więc przechodzimy, kochani, śmiało do kolejnej stylizacji. Stylizacja trzecia to płaszcz vintage'owy, który już również pokazywałam tu w programie. Natomiast widzicie, to również jest tylko dowód na to, jak te rzeczy albo um, jaki potencjał z tych rzeczy wydobywam za pomocą kreatywnych zestawów, za pomocą niebanalnego spojrzenia. Więc tu również pojawia się płaszczysko ogromne, przerysowane, vintage'owe, kawał skóry, muszę przyznać, i w towarzystwie z lnianą sukienką, która wypuszczony ma przepięknie kołnierz na zewnątrz. I to również, słuchajcie, zmienia postać i tego płaszcza, i tej sukienki. Ja zawsze, starając się pracować ze swoimi klientkami, zawsze uwrażliwiam na fakt, iż każda nasza rzecz, którą mamy w szafie, posiada detal. Każda nasza rzecz, którą mamy w szafie, posiada, a przynajmniej dobrze, żeby posiadała coś unikatowego, coś, z czego możemy skorzystać. I ja również, jak gdyby troszeczkę hmm, zmieniając postać tych stylizacji, stylizując je W nieco inny sposób, przykładowo zakładając sukienkę letnią z, z płaszczem skórzanym jesienno-zimowym, wy, wypuszczając ten kołnierz, ja troszeczkę przekłamuję ich, jakby prze, przekłamuję ten pierwotny, pierwotny ich charakter i ja również uwrażliwiam Was na to, żebyście szukali, doszukiwały się, doszukiwali potencjału w tym, co już macie i szukali takich dróg nie na skróty, tylko robili sobie, robiły challenge i wyzwania i stylizowały te Wasze wspaniałości w taki trochę inny sposób, z nowym, ze świeżym spojrzeniem. Także stylizacja numer trzy, muszę przyznać, że jest jedną z moich ulubionych. Być może dlatego, że jest prosta. Czwóreczka to frędzle na frędzlach w towarzystwie tutaj długiego maxi kardiganu wełnianego. Postanowiłam zestawić te dwa motywy, czyli frędzle do frędzli, ponieważ dzięki temu uzyskałam taki maxi charakter, bardzo taki konsekwentny, myślę, charakter. Niemniej jednak tutaj dwie różne tkaniny, dwa różne materiały z różnych światów, które jednak tworzą gdzieś tam wspólną opowieść, one się przenikają, one fajnie razem współgrają nawet, więc myślę, że to też mm, ciekawa stylizacja, tym bardziej, że również gdybym miała odnieść się do trendów, to również te historie maxi, maxi dress, maxi, wszystko maxi, maxi płaszcze, maxi spodnie, wszystko wydłużone, wydłużone, wydłużone jak najbardziej sylwetki. To też byłaby taka opowieść o tym, o tych, o tych właśnie długościach maxi. No, ta długość tej sukienki może nie jest do końca opowieścią e, maxi, ale ona siedem ósmych z botkami Vandy Novak, wykończona frędzlami. Bardzo, bardzo lubię tę opowieść, bardzo, bardzo lubię ten look e, i ciekawa jestem, jak Wy zapatrujecie się na to i która stylizacja dotychczas Wam się podoba najbardziej. Piąteczka, piąteczka. Powiem Wam, że wyciągając e, zresztą jeden z moich ulubionych swetrów, no wcale nie byłam pewna, że ta stylizacja się powiedzie, wcale nie byłam pewna, że, że będzie sukces. I muszę Wam powiedzieć zresztą, że eksperymentując, ja wcale nie jestem pewna tego, co się wydarzy, ale na tym polega fenomen eksperymentów.
że właśnie nie wiemy, co się kryje za rogiem. I właśnie wejście w strefę dyskomfortu lub jakąś taką nową, nieodkrytą przestrzeń. Tutaj mam nie tylko chyba na myśli ubrania. Wiecie, samo życie pisze nam różne scenariusze i myślę, że wchodzenie w te niekomfortowe czasami sytuacje jest i bywa rozwijające i zaskakujące. I jak z tą sukienką i z tym swetrem, muszę Wam powiedzieć, że mm, połączenie, duet, no bardzo mi się podoba. Przede wszystkim czułam się w tym duecie dobrze, czułam się swobodnie, czułam się nonszalancko, czyli z taką nutą artyzmu, którą ja absolutnie lubię i celebruję bardzo często. Chociaż widzicie, w domowych pieleszach ja bardzo lubię komfort, ja lubię wskoczyć sobie w hoodie i poczuć, poczuć po prostu domową atmosferę. I chyba dlatego, kiedy, kiedy wychodzę z domu, e, lubię trochę poszaleć. E, I wcale nie mam na myśli jakiejś awangardy, ale rzeczywiście to jest taka, mm, taki fajny przerywnik. Fajny przerywnik, który, który też jest stymulujący, bo ubrania mają działać stymulująco jak najbardziej. Ale powróćmy do stylizacji. Słuchajcie, tutaj z wełnianym swetrem Isabel Benenato. On jest też taki dość nonszalancki, swobodny, wydłużone rękawy, ale to znowu, to znowu powrócę właściwie do tego, co mówiłam o kołnierzu tej sukienki. Ona wypuszczona na ten sweter daje zupełnie inny feeling, daje zupełnie inną stylizację, inne spojrzenie, jakąś taką zupełnie nieodkrytą dotychczas nutę. Także ja bardzo, bardzo lubię tę stylizację i zapraszam do stylizacji numer sześć. Szósteczka to Total Look, bo w zasadzie będą to dwie rzeczy od by Malene Birger i dwie rzeczy lniane, bo pulower, który zarzuciłam, właściwie pulower, pulower sukienka, zarzucona na sukienkę, to jest również nowość, to jest jakaś nowa historia zupełnie, nowa interpretacja tej sukienki i też tego swetra, można powiedzieć, który jest również, no nie ma co kryć, poprzez to, że to jest len, to jest również nieco bardziej letnia em, sytuacja, aniżeli em, wiosen-, przepraszam, jesienno-zimowa. Niemniej jednak zaryzykowałam i powiem Wam, ok, to nie jest jakaś moja rzeczywiście ulubiona stylizacja, natomiast ja nie mam nic przeciwko tej stylizacji i myślę, że również nie miałabym nic przeciwko, gdybym sobie w tej stylizacji gdzieś poszła. Także to chyba, to chyba też taki em, termometr tego, Co jest nam bliskie, co jesteśmy w stanie zaakceptować, w czym dobrze się czujemy, bo samo poczucie myślę, że jest najważniejsze i może zbyt mało o tym mówię ostatnio, ale ja naprawdę chciałabym, żebyśmy wszyscy, wszystkie pozbyły się tych boksów, pozbyły się pudełek, których ja ogromnie, ogromnie nie trawię, nie lubię, ja ich nie akceptuję. W każdej w zasadzie dziedzinie, natomiast tej modowej również, skoro zajmuję się modą i stylem na tym kanale, to, to będzie ten temat mi bliższy, ale myślę, że w każdej jednej dziedzinie jest to zamykające, jest to niesprawiedliwe i wychodźmy z tych pudeł jak najszybciej. To taka dygresja, ale a propos tej stylizacji, daję sobie przestrzeń na nią. Daję sobie przestrzeń, żeby, żeby poczuć ją na sobie, żeby poczuć ją w jakiejś sytuacji. Dlaczego nie? Siódemeczka. No siódemeczkę i tę przynajmniej kurtkę już znacie, bo jest to kurtka Roma. Jeżeli oglądaliście, oglądałyście poprzednie odcinki, to wiecie, że ta kurtka już wystąpiła. Jest to kurtka vintage, którą kupiłam w vintage shopie w Rzymie. Dobrych parę lat temu. To nie jest nowa sytuacja. Jak już wspomniałam, ja do tej kurtki miałam taki ambiwalentny stosunek, nie wiedziałam, czy zostawiać, czy nie zostawiać. Natomiast ona została i postanowiłam również dać jej szansę, wykorzystać ją i przenieść bardziej tak użytkowo, żywo, żywo do mojej szafy i stylizacji. I również tutaj występuje ona z moją sukienką z frędzlami. Myślę, że jest to również znowu gra kontrastów, silna gra kontrastów. Natomiast myślę, że ten len, ponieważ jest taki chrapowaty, taki, taki surowy i ta skóra również jest taka no po prostu surowa sama w sobie, to tworzy to dość ciekawy look, dość ciekawą kompozycję. Niewątpliwie zbliżamy się do końca i niewątpliwie zbliżamy się do ostatniej już stylizacji, do ósemki. Słuchajcie, mm, odkurzyłam swój maxi, maxi płaszcz granatowy, który uwielbiam. Jest to kaszmirowy płaszcz Max Mary, który ja też kiedyś nabyłam z drugiej ręki. I powiem Wam, że jest to mój taki klasyk, z którym nie lubię się roz-, rozstawać i kocham ten płaszcz nad życie. On jest przerysowany, on jest dużo za duży, bo on ma naprawdę spory rozmiar, ale ja się tylko nim jesienią i zimą otulam. A tu w towarzystwie tej frędzlowej sukienki, tej niepokornej, szalonej, tej lubiącej ruch i ekspresję. I tu z tym płaszczem. I powiem Wam, że również bardzo lubię ten look. On jest kurczę fajny, on jest bardzo kobiecy mimo wszystko, on jest też komfortowy, on jest wygodny, on jest użytkowy, on jest stylowy i praktyczny i on ma tyle zalet i tak dobrze się w nim czuję, słuchajcie. I tutaj powrócę znowu do tego samopoczucia, żeby te rzeczy dawały nam ukojenie, żeby te rzeczy dawały nam moc, żeby nas chroniły. To jest ciekawe, to jest ciekawe, słuchajcie, w ogóle ciekawe są trendy. Trendy są bardzo ciekawe i trend, trendom należy się przyglądać, ponieważ te trendy odpowiadają na pytanie, co dzieje się w naszym społeczeństwie, jakie są, jaka jest atmosfera obecnie, jakie są nastroje em, polityczne, gospodarcze, społeczne, e, ekologiczne. No, dużo, dużo tego. E, ale słuchajcie, muszę to z powrotem złapać. Straciłam wątek. Już mam. E, A słuchajcie, to jest tak, że, mm, że jeżeli obserwujemy tak bardzo uważnie to, co dzieje się na wybiegach, bo te wybiegi są również odpowiedzią mm, na to, na nasze potrzeby, na to, co dzieje się globalnie, to też zwrócimy uwagę, że w zależności od tego, co dzieje się na świecie, e, jakie są nastroje i, te, i, i jakie są nasze potrzeby, też te duchowe, wiecie, y, estetyczne, duchowe, mm, różnorakie, to zauważymy, że, że ubrania tak naprawdę mają nam zapewnić jakąś podstawową potrzebę. I tak jak są ubrania, które na przykład w, w pandemii dawały nam ukojenie, otulały, przynosiły komfort, sięgaliśmy po bardzo wygodne propozycje, to tak w postpandemii zapragnęliśmy dopamin dressingu i zapragnęliśmy tymi ubraniami podnosić sobie wibracje. Zechcieliśmy wychodzić z domu naprawdę w bardzo przerysowanych, bogato wystylizowanych sytuacjach, lookach, po to, żeby podnieść sobie wibracje, po to, żeby się wzmocnić, po to, żeby sobie dopalić endorfin i to jest w ubraniach niesamowite, że one tyle mogą nam dostarczyć. I jeśli e, w takim kierunku też psychologiczno-socjologicznym też będziemy przyglądać się rynkowi, temu, co proponują nam projektanci, to również, e, również ta moda, myślę, że będzie dla nas jeszcze bardziej interesująca, interesującym zagadnieniem również. Być może będziemy mieć wobec niej większą atencję, ale też być może większą jeszcze świadomość, świadomość wyborów, czego nam i sobie również życzę. Kochani, dziękuję za dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że, że spędziłyście, spędziliście przyjemnie wieczór w moim towarzystwie, tu w nowym studio, które jeszcze się buduje i jeszcze się tworzy. Zapraszam również do krótkich formatów, które zaczęłam ostatnio publikować, czyli short videos. To są takie formaty do jednej minuty, także muszę się tam bardzo, bardzo mobilizować i streszczać, ale myślę, że też są ciekawym formatem, w którym pokazuję jedną, dwie, trzy stylizacje. Głównie skupiam się na jednej. Także serdecznie Was zapraszam. Życzę Wam przyjemnego, przyjemnego wieczoru i do zobaczenia do kolejnego wtorku.